Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
Zespół Kaprys działa już ponad 20 lat w Miejskim Ośrodku Kultury i Sportu w Chrzanowie. Tutaj tańczą grupy dzieciaki, grupy młodzieży. Na dzień dzisiejszy mamy grupę dziecięcą od 7 do 12 lat i potem druga grupa już ta starsza, gdzie dziewczyny mają po 15, 16, 18 lat. Co tańczymy? Tańczymy przede wszystkim praktycznie każdą technikę tańca. Dzieci najpierw zaczynają od podstaw, najpierw klasyka, potem podstawy tańca hip-hop, disco dance, disco show. Starsze już zaawansowane, już mają wyższy poziom. Tutaj już wchodzimy w hip-hop, trochę jazzu, trochę elementów z breakdance'u. Taniec nowoczesny, co daje? Przede wszystkim daje poczucie pewności, poczucie rytmu, poczucie estetyki, jak i posiadania umiejętności, że to my ciałem zarządzamy, a nie odwrotnie ciało nami. Nie tylko ćwiczymy, nie tylko występujemy na naszym parkiecie w Miejskim Ośrodku Kultury, gdzie jak co roku spędzamy razem czas, czy to w Mikołajki, czy to na Dzień Kobiet, ale również też jeździmy po Polsce, przede wszystkim tutaj w pobliżu naszego rejonu, jak Brzeszcze, jak Czechowice-Dziedzice, jak Trzebinia, jak powiatowe turnieje taneczne. Spotykamy się w czwartki i wtorki na zajęciach w Moksirze i w Sokole. Kto może tańczyć? Tańczą tutaj dzieciaki w wieku 7 do 12 lat, jak i młodzież, która już ma 14 do 18, a nawet studenci. Tu jest, widzę, tendencja taka, że niestety tylko same dziewczęta chcą tańczyć. Czasami się zdarzają właśnie takie małe rodzynki, gdzie potrafią wytrzymać ten rok, dwa sezony. Nie ma żadnych ograniczeń. Ja preferuję taki styl, że po prostu wszystkie dzieci przyjmujemy. One same potem decydują, czy chcą dalej tutaj spędzać wolny czas, czy po prostu chcą co innego robić.